No wiecie co? Ostatnio w świecie Poppy Playtime dzieje się naprawdę wiele. Od portów na telefon po dziwny plakat z Mommy Long Legs. Więc dzisiaj podsumuję wam wszystkie newsy na temat Poppy Playtime w ostatnim czasie. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od jednego z najnowszych newsów, czyli o portach mobilnych na telefon Poppy Playtime Chapter cztery. Jeśli ktoś nie ma komputera, polecam kupić, bo tylko siedemnaście złotych. Ja oficjalnie grę dostałem za darmo, ale obawiam się, że telefon może mi zeksplodować po tej grze. A wiecie, kto jeszcze zeksplodował? No właśnie Pianosaurus, ale on dostał też własny komiks. A więc komiks jest podzielony na dwa kontrasty, wyobraźnia i prawdziwy świat. Hoppy chce wyjść na dziedziniec. W jego głowie chce wyjść do klubu muzycznego. Dostrzega grającego Pionozaurusa i deptującego. Tak naprawdę w wyobraźni Pionozaurus daje swój koncert. Chce zaprosić Hopiego na scenę. Hoppy chce podejść bliżej. Tak naprawdę w jego głowie idzie na scenę do Pionozaurusa. Pionozaurus bierze go na, za rękę. Całej tej sytuacji przygląda się Doey. W jego głowie wszyscy dobrze się bawią. Doey tak naprawdę chce wyrzucić Pionozaurusa, a tak naprawdę Doey się wkurza na Hopiego z tego powodu, że uciekł, a potem inny dzieciak odzywa się i zaczyna płakać. W wyobraźni Pionozaurusa jest mu szkoda, że został wydalony. Na następnej stronie mamy śledzoną historię Pinojazaurusa na dziedzińcu. W jego głowie on chodzi sobie swobodnie po parku. Jest bardzo zadowolony, jest pełno kwiatów i w ogóle. Tak naprawdę chodzi, odwraca i szuka jednej rzeczy – pożywienia. Widzi zwierzątka, które grają mu muzykę i go proszą, by też on zagrał. Tak naprawdę widzi małe Nightmare Crittersy i myśli tylko o tym, by je zjeść. W jego głowie strasznie się wzrusza. Wszystkie małe zwierzątka, które się bardzo cieszą, tak naprawdę już ma zamordować Nightmare Crittersy. Depcze je wszystkie, a tak naprawdę w jego głowie są wszystkie bardzo zadowolone z koncertu i chcą nawet więcej. Pianosaurus opuszcza park, a tak naprawdę odchodzi od dziedzińca, lecz chce wejść do klubu. Tak naprawdę zjada Smiling Crittersa.
Dalej zauważa gracza, tak naprawdę którym jest Bron. Bron gra na tamburynie. Pianozaurus chce do niego podejść i się o coś zapytać. Tak naprawdę już zauważył gracza i już ma go ochotę go zabić. Łapie go Doey, tak jak w prawdziwym świecie. A dalej każdy wie, co się dzieje. Dostaliśmy nowy merch od Youtooz, to są maskotki z Poppy Playtime Chapter cztery. Jeśli lubicie zbierać takie rzeczy, to moglibyście sobie to zakupić, ale to jest drogie, bo wiadomo Youtooz. Lecz dalej mamy coś ciekawszego, czyli nowy plakat z Mommy Long Legs. Moby po prostu dali na Dzień Ameryki, by ostrożnie byśmy się bawili z, fajerwer- z fajerwerkami i nie ma tutaj większej fabuły. Lecz mamy jeszcze porty na konsolę Poppy Playtime Chapter cztery. Mamy tutaj Nintendo Switch, Nintendo Switch dwa, PlayStation, no i Xboxa. Na ostatnim filmiku powiedziałem, że dwadzieścia lajków i kupuję Poppy Playtime Chapter cztery na Nintendo Switch dwa, to zrobimy sobie po prostu wszystkie ciekawostki z Poppy Playtime tak ogólnie, nie z Safe Haven. Uwaga, następne będzie mocne, więc trzymajcie krzesła. Nowa gra, Smiling Critters Survivals. O owej grze dowiedzieliśmy się niedawno i wiemy, że będzie multiplayer. Miejmy nadzieję, że nie upadnie tak jak Project Playtime. No i co do tej gry mamy najprawdopodobniej też dużo trademarków, ale o tym za chwilę powiem. No więc postaci, które wyciekły, mamy Chumpty Pumpty, Giblet, Lily Loverbright, no i Gloveby. No a to wszystko w serii Playtime Wrong Out Miles. To czuję, że będzie coś w stylu Spaw E-mail, czyli grupa zabawek, do którego należała Cat B. No i w sumie mamy jeszcze obrazek, co wydarzyło się trzydzieści lat temu, ale wyświetlam wam teraz kartę do shorta, kiedy to omówiłem. Dzięki wielkie za oglądanie. Miejmy nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do następnych filmów, no i cześć!